Sztuk.
Witam dzisiaj. No Trevor w ogóle nic nie zagadam, to będzie nie dziw. Kurde, mamy dwóch więźniów, jeden więzień ucieka i później...
<laughs>
A ten się wali w płot czy coś. Co? I weź tą kamerkę, bo ja nienawidzę.
O.
Jesteśmy Trevor. Uuu, jaka... Skupiłeś taką koszulę?
No.
Jaki mięśniarz, o.
No tak.
O Jezus Maria, gdzie jest ten klub?
No tam, no. O, w tych czerwonych drzwiach, no.
Tu? On jest szefem, zabił kogoś tam i jest szefem.
No, zabił już szefa i jest szefem.
A tutaj. To.
<laughs> Co?
Patrz, ja im nie przeszkadzam. Ja chciałem sobie wejść do klubu, a tu ja wchodzę na scenę, gdzie ja jest. Ona tańczy.
A może... No, dawaj. <laughs>
Tańczę. Ty co? Przeszkadzam ci coś jestem.
No.
Patrz, potańczę, bo mam prawdziwy taniec. To był taniec.
Teraz jeszcze to jakaś kobieta przyjdzie. <laughs> Idzie. A nie, ono wychodzi. Tak długo.
O Jezu, Mara dupa. No bo ona chce robi jakieś kroczki, boczki. Czemu tutaj nie można biec? Fuj. Tatuaże na dupie to jest nienormalna.
Jeszcze fuck powiedział.
Ty, faku?
O, tu jest. <laughs> Tu jest ten gościu.
To ja to najwięcej lubiłem. Tak. O nie.
A tam...
Oni to cały czas są. Ja sobie będę cię przepychał. O Jezus Maria. Ten klub jest... No i co jest taniec? Masz masz.
<laughs> Nie.
Nie!
Niech nie patrzcie na to. Nikt na to nie patrzy.
Co się stało?
<laughs> No znowu to.
Nie, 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 nie! Nie, nie! Nie, proszę nie patrzeć, proszę nie patrzeć. Jezus Maria. Uuu, dobra, za chwilę tak, przepraszam, niechcący na się włączy. Brawo, Trevor. W końcu coś zrobiłeś dobrego, wyszłeś z tego tańca. Ona nie chce, czeka. Ja pierdolę.
Jezus Maria.
To jest pięknięty. Chciałem się napić drinka, ale mamy coś do zrobienia.
A co to jest? Kibelek? Tak.
Nie wiem, chyba no.
Nie chcę zobaczyć. Nie da się. No to jak się da? No to po co to? To było najgorsze. Drugi raz już to nas spotkało. Raz to myśleliśmy, że to normalny taniec, tak sobie potańczymy.
No.
A to był satański taniec i seks, a później nie to, co nam się wkliknęło. My jak chcieliśmy odmówić, a nam się to... A gdzie jest ochroniarz tam? Ty. A już tam chodzi.
No. Stoi dzielnie. What the hell, bro?
Bez ja. Proszę, taki ochroniarz zginie po takim gównie?
<laughs> No to ochroniarz chyba słaby. To słaby ten.
No, chce być ochroniarz. Ma gówno, a nie ochroniarz. To nie moja wina. Słaby. Dobra. W tym mieście są jakieś dobre... Ja pierdzielę, takie gówno to mi...
O, a ten wygląda na trochę napakowanego.
Ale taki mały.
No tak, ale wygląda tak trochę jakby.
Nie duży, tylko taki mały, ale napakowany.
A jeszcze kolega idzie i następny kolega.
Jezus. Czekaj, czekaj, wiem, maczeta, maczeta. Ło.
O, a jest? Dobra, ma jakieś. Pałka i maczeta. <laughs> Spały!
O! Czekaj, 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 jak się ten...
Maczety też się nie boją.
No nie, nie wiem, czego nie siła.
On żyje?
Co?
Co?
Dostali dwa razy w łeb tą maczetą.
No właśnie, raczej.
To nie moja wina. Ja jestem normalnym człowiekiem. Idziemy do ciężarówki.
Ciężarówki. Na wakacje jadę.
Ej, mieli pojechać na wakacje, a tu taki... <laughs> Pojechali na wakacje, a tu...
A tu se gość.
A tu se gość wysiada, a tutaj...
Piu. O.
Jej, przejeżdżamy go, jak ja lubię to. Prowadzimy. Więc tytuł będzie jasny, co tu się stało u GTA.
No. Piu.
Bo my jeszcze nie wiemy, jaki tytuł.
A co tam? A Kitek chyba znowu.
Gdzie?
Tam pobiegł chyba w prawo. Kitek. He?
Przyjechał go!
Co? Kogo?
Kita!
Co?
O, ty gnoju!
Co?
Nie!
Asiu! Nie przyjdzie ci to tak łatwo. No!
Dobra, były.
Kota zabił.
Jezu.
Dobra, idziemy tym autkiem na wakacje. Kota zabił!
No, tak.
Jezus, miał piękne życie. Jak idziemy fajnie. Ej, idziemy na wakacje, policjant?
On się trzyma.
Idziemy na wakacje, policjant? O, mi się to nawet podoba. A tu są troszeczkę takie droższe auta.
Uciekają wszyscy.
Albo nie. Patrz, krew mam na aucie, wszędzie mam krew.
Puu.
Uuu. O, Oliwia idzie. Dobra. No i tutaj będą jeszcze lepsze auteczka. O, idziemy na motor.
O, policja się dobra.
Ajajaj. Dobra. No, mamy auto jakieś gówniane. Ja chcę potem motor. Tak.
O, tu jest taki motorek. O nie.
O nie, on ma zbytnią dziurę.
Ze szczelby walą. I z pistoletu.
Strzelba nie jest aż taka groźna, ale wiesz.
Na blisko. Trochę bardziej.
No właśnie, jest groźna. Ole w łeb mu poszło. Ej! Dobrze. Już, jeszcze chwileczkę. O i teraz, o, patrz, jaka tam.
O, duże włoski.
Godzina gdzieś taka, ale pochmurna. Jak nie było tak pochmurno.
No, godzina.
Ale tutaj, GTA.
No wiem, no. Godzina taka.
Dostał bark, nie może nie żyje.
O!
Co baba? A nie, to był koleś, myślałem, że to baba jest. No bo wygląda jak koleś, jak baba w tym. Idź, i stop. Stop!
Uf.
No i mam policję.
No to jest ta.
Ty, nawet mi nie dzwoń.
O, następny.
Ty. O, bre.
Jeszcze się trzymał. Już nie.
Dobrze się nie trzyma. <gasps> W tej okolicy nie ma takich fajnych aut. No po co? Ja ty głupku.
No. <laughs> Rozbił.
Myślałem, że ten Frank jest największym dup, ale on jest po prostu. Patrz, jeszcze tym nie umie jeździć, ale przynajmniej umie lądować takimi autkami.
No.
Jezu, jak ty... Wszystko bite, ale spoko. Jezus Maria, nie.
Umie lądować, bo umie najlepiej latać. No.
Idę sobie.
Ale grubas. O, ale dostał, ale to jest najlepsze takie pod salto, jak się robi.
No.
O.
Wszystko. O!
O, dawaj, ląduj! Co, jak on to wylądował?
<laughs> Wylądował.
O, ale dostał zakręt. A tutaj za chwilę będzie policja obok, nie? Ale my sobie przejdziemy.
No się zgubiłem.
No. Ona się za chwilę sama zagubi w akcji. No kurde, weź ty stary dziadzie. Co, o tym się, że tym gratem nie pokona?
<laughs> No właśnie, chciał uderzyć.
Łatwo. Właśnie uderzył, chciał do mnie. Chłopie, nie, że 100 km ode mnie. Idziemy teraz jak normalnie, znaczy nie zbyt normalnie, jak taki pijany, ale...
No trochę za szybko. <laughs>
Ale bo się spieszymy.
No. O ja.
Oj. To, ale wywaliliśmy go.
Wyleciał z trasy.
A tu nie ma już takiej szybkości. Ona tak przychodzi i nie ma auta. What the fuck?
<laughs>
Majek nazwij. Oj.
Wyskok!
Ło, dawaj, Majek. Co, jak on to wyląduje, to ja nie mogę chyba.
<laughs> Ląduje.
Co, ale wylądował tak... Ale to, no bo to jest mocne, nie?
No tak trochę krzywo.
Jezus, nie, to.
No.
Dobra. Idziemy z nimi.
No to auto jest już zepsute.
Nie, nie, nie! Jakie to było?
O, biała byczka jakaś. Jeszcze gdzieś tu policji słyszę.
Ale dobra. Się kogoś goni, jakiegoś debila. Oprócz nas. Dobra. A jeszcze tam motocyklek.
O ja. Ona nie jedzie tak szybko, bo przed nim jedzie.
Tir.
No, trzeba zatrzymać bez uderzenia. <laughs> Zatrzymało? No.
Dobra, korek.
Niezniszczone auto.
Ale ten będzie się pewnie chciał bić. Czemu mu dałeś w łeb? Ja chciałem go tylko wyrzucić, a ten mu dał...
<laughs> No, chcę się bić o tą furę.
Nie zobaczył? No. Ale się nie będzie bił. A idziemy po... To są pistolety, nie? Patrz, patrz jak tego ma. Dawaj.
O, pą.
O Jezus, Jezus, aby!
O.
Taki motorek nas popchnął, nie? No bo myśmy tak mocno.
No.
Dobra, jesteśmy chyba gdzieś. Idziemy na górki tam, tym autem.
No, no.
I to będzie koniec. Albo po taksówkę jedziemy. I tam na te wakacje, tam gdzie nas ta pantera ugryzła raz.
A. <laughs>
Dobra, to po taksówka powinna tutaj gdzieś przywieźć. To my wylądujemy.
No może gdzieś tu jest, albo...
Nie, no to my sobie pójdziemy. Jeszcze nas policja nie goni, więc dobrze.
Dobra, dawaj, dzwonimy po tego.
A, okej.
No i kończymy.
To gdzieś...
Na wakacjach. Czy chcecie kolejny odcinek?
Gdzieś chyba tu to było, ale on nas powinien zabrać gdzieś w to miejsce.
No spoko, no.
Tak chyba było.
No dawaj. No teraz po taksówkę dzwoń.
No, zadzwonię tu, może przyjadą.
To mówię, tatarskie, ale nie wiem, czy w Polsce... A, bo to nie jest Polska przecież! To jest Brytania! Czy Anglia? A w Anglii są pantery.
No.
A my wcześniej myśleliśmy, że to Polska, nie? Ale nie wchodź im tutaj, bo będziesz miał za chwilę gwiazdkę głupku.
No to czekanko.
Nie, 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 nie.
<laughs>
Nie, przepraszam.
Ciuchcia.
Gdzie jest ta? Dzwoń po tą.
No powinna przyjechać.
A
Jest już tu. O. To nasze?
Tak.
Czy dowieźć tam?
Idziemy.
Czy tam, gdzie miało być?
Mhm.
Gdzie jest to?
O nie.
Gdzieś indziej tam jest.
I to jest samo.
A nie, to jest to samo, ale nie ma panterki chyba.
Nie ma. No bo poszła spać sobie.
No.
Paterka tutaj była, słuchajcie.
<laughs> On tam jedzie.
A gdzieś tu klasa powinna być, będę wiesz. Bo to są takie... A gdzie ty kupiłeś tą koszulkę?
W sklepie z koszulkami.
O, kochlawa dupa to. Jak my mamy tam dojść na te wagoniki? Tam są dalej, a ten nas zawiózł.
Bo on nie chce zawieźć tam do góry. Tylko tutaj.
Musi być jakaś droga przecież, a on tam nie jedzie. No to co? Dzisiaj zakończymy odcineczek, więc jeśli wam się odcinek podobał, to... Na początku raczej nie, ale ominęliśmy to. A my na to nie patrzyliśmy, ale szybko ominął to i wyszliśmy ten szatański taniec. Więc widzimy się w kolejnym odcinku. Nara!